Ludzie muszą się spotykać, dlatego że ludzie mają różne doświadczenia. Kontaktów bezpośrednich nie załatwi tylko internet, nie załatwi poczta elektroniczna. Ludzie się znają lepiej, jeśli wymieniają doświadczenia, to potrafią też lepiej współpracować, a to jest potrzebne w ogóle dla prowadzenia i rozwoju firm, a w szczególności dla rozwoju eksportu.
Myślę, że konkluzje, wykłady, szczególnie wykład profesora Orłowskiego, to jest ogromna baza wiedzy i informacji, które będą pomocne w rozwoju, w pozycjonowaniu się obecnych tutaj lubelskich firm.
Myślę, że Kongres Eksportu jest dobre forum, żeby spotkali się biznes z nauką.
Dodatkowo chcę podkreślić, że pomysł z zaproszeniem także biur handlowych, ambasadorów z takich krajów jak Tunezja, Wietnam, Angola, to są rynki, które zabiegają o to, abyśmy chcieli do nich eksportować, ale też nawiązywać handel dwustronny.
Z punktu widzenia przedsiębiorcy, w szczególności branży, jaką ja reprezentuję, czyli branży logistycznej, to doskonałe miejsce do wymiany doświadczeń, ale też poznania potrzeb dzisiejszych czy eksporterów, czy też importerów.